Moi drodzy, kontynuujemy nasze myśli w czasie tegorocznych gorzkich żali, koncentrując się wokół zachęty papieża Franciszka, który zaprasza nas, by w tym roku miłosierdzia w szczególny sposób rozważać uczynki miłosierdzia. Dzisiaj pochylimy się nad uczynkami względem duszy strapionych pocieszać, wątpiącym dobrze radzić. Moi drodzy, kiedy przyjrzymy się tej naszej dekoracji wielkopostnej, widzimy, że znajduje się Pismo Święte, Słowo Boga. Słowo Boga jest skierowane do każdego z nas jako księga pocieszenia. Stąd właśnie świat, stąd właśnie my możemy czerpać pocieszenie do naszego życia. To Słowo znajduje się w każdym naszym domu. Może nie zawsze jesteśmy świadomi, że tak blisko nas jest Słowo, które daje nowe życie, które wlewa w serce nadzieję. Jezus, rozpoczynając swoją publiczną działalność, mówił do apostołów, mówił do słuchaczy: Duch Pana Boga nade mną, bo posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, smutnym radość. To słowo Boga jest wielkim pocieszeniem dla człowieka, który żyje w ciemności, który żyje w lęku. Słowo ma wielką moc, bo wchodzi głęboko w nasze życie, jeśli je przyjmujemy. Mówiliśmy, że uczynki miłosierdzia mają na celu to, aby przywrócić człowiekowi nadzieję, aby dać tym, którzy żyją w samotności, tym, którzy podlegli jakiejś rozpaczy, dać nadzieję. A nadzieja, jak mówią teolodzy, jest wspólnotowa. Człowiek, który otrzymuje nadzieję do swego życia i widzi sens swojego życia, wówczas zaczyna na nowo łączyć się ze wspólnotą. Zaczyna widzieć sens bycia w Kościele, sens bycia we wspólnocie. Człowiek, który odzyskuje nadzieję, wraca do rodziny. Człowiek, który odzyskuje nadzieję, jednoczy się z Bogiem. I to pocieszenie, które daje nam Jezus, ono wybrzmiewa w każdym Jego słowie. Kiedy zwraca się do swoich uczniów, na chwilę przed męką, mówi do nich: miejcie odwagę, nie lękajcie się, jam zwyciężył świat.
Mówi do ludzi, którzy za chwilę będą poddani próbie, próbie wiary i, jak wiemy, nie zdadzą tego egzaminu. Ale Bóg, bogaty w miłosierdzie, na nowo zwróci się do nich z miłością, do Piotra, z pytaniem, czy kochasz mnie, paś owce moje. Tak właśnie Jezus zwraca się do każdego z nas, bo wszyscy jesteśmy po grzechu, wszyscy jesteśmy tymi, którzy cierpią. Na pewno tutaj pośród nas są ludzie, którzy chociaż raz w swoim życiu doświadczyli rozczarowania, jakiejś klęski, porażki, czegoś, co nie wyszło. Są może tacy, którzy nie bardzo wierzą, że słowo, które dzisiaj usłyszą, może to słowo im pomóc w codziennym życiu. Są strapieni. Są tacy, którzy może w ostatnim czasie stracili kogoś bliskiego i rozpamiętują tę śmierć, smucąc się z tego powodu. I może to był ktoś tak bardzo bliski, na kim opierało się swoje życie. Może to był ktoś bliski, z kim wiązało się wiele nadziei. I teraz Pan zabrał tę osobę. I nasza dusza może być z tego powodu smutna, strapiona. I może być też ta trudność w słuchaniu. Mogą być ludzie strapieni także przez to, że w ich życiu zaistniały takie sytuacje nieprzewidziane. Utrata pracy. Zresztą zobaczmy, jak bardzo w ogóle cierpimy na brak nadziei. Nie zastanawiamy się nad tym, jak ta nadzieja, która jest cnotą boską, może wnieść do naszego życia tak wiele pokoju. Bo funkcjonujemy w oparciu o pewne schematy każdego dnia. Nauczyliśmy się, że można wiele rzeczy zamówić przez internet, zakupić. I wiemy, że na drugi dzień, na trzeci dzień przyjedzie kurier, nam to wręczy i wydaje się, że wszystko jest w porządku, zapłacone, otrzymane. Mamy pewne plany wobec tego, co się dzieje w naszym życiu. Posyłamy nasze dzieci do szkoły, potem na studia. Myślimy, że będą bardzo mądrymi, pracowitymi ludźmi. I to są te schematy, w których żyjemy. Bo chcemy, żeby w naszym życiu było dobrze, bez jakichś trudności, bez krzyża. A Pan Bóg czasem sprawia, że te nasze schematy w którymś momencie pękają i że nie jest tak, jak byśmy chcieli. I zaczyna się swoisty życiowy dramat, bo oto dziecko, z którym wiązałem taką wielką nadzieję, że mnie dochowa do śmierci, a on poszedł taką drogą, gdzie jest alkohol, gdzie są narkotyki, gdzie jest hazard.
Ten właśnie syn, ta córka zupełnie mnie zawiodła. A może to być mąż, który cię zostawił, albo żona. A mogą być to właśnie sytuacje nieprzewidziane, kiedy dowiadujesz się, że tracisz pracę, a właśnie masz do spłacenia 20 lat kredytu, a może więcej. I martwisz się z tego powodu. I stajesz przed swoistą ścianą. I twoja dusza jest strapiona, twoje życie nie ma nadziei. I jakże wiele ludzi dzisiaj z tego powodu zaczyna myśleć o samobójstwie. Dlaczego tak jest? Bo ta nadzieja gdzieś nam się gubi. Dlatego przyjście Jezusa Chrystusa to jest przyjście tego, który niesie pocieszenie, ale nie jest to tylko takie proste pocieszenie w stylu będzie dobrze, poradzisz sobie, ale to jest pocieszenie egzystencjalne. Przede wszystkim jest to pocieszenie, które ma na celu otworzyć nam oczy na niebo, na relację z Jezusem Chrystusem. Bo są w nas różne lęki. Lęk przed śmiercią, lęk przed odrzuceniem, lęk przed jakimś niepowodzeniem. Jeżeli otwieramy się na Jezusa Chrystusa, jeżeli przyjmujemy Jego Słowo, to wówczas możemy zobaczyć, jak On może rzucić nowe światło na nasze życie. Jak to życie, które ma swoje różne cienie, również otrzyma blaski. Bo najprościej mówiąc, strapienie to jest to, kiedy coś idzie nie po mojej myśli. A Jezus dzisiaj chce ci powiedzieć, że właśnie dobrze, że czasem przychodzi taki czas, kiedy nie czujesz się Panem swojego życia, kiedy nie panujesz nad tym życiem, kiedy się boisz, kiedy się lękasz, bo wtedy rzeczywiście pojawia się ta niepewność i przysłowiowy kruchy lód pod nogami. I wtedy On przychodzi jako ten, który mówi: daj mi swoją dłoń, ja cię poprowadzę. Ja cię poprowadzę taką drogą, którą może nie chcesz teraz iść, ale na końcu zobaczysz, że ta droga doprowadzi cię do świętości, do zbawienia. I człowiek, który odpowiada Panu Bogu wiarą właśnie na to zaproszenie, wówczas może w nim widzieć tego pocieszyciela.
Bóg posługuje się ludźmi. Bóg posyła nam czasem takich wspaniałych ludzi, którzy mówią o tej wielkiej miłości Boga do każdego z nas. Przypatrzmy się biblijnej postaci, Achazowi. Był królem jednym z najokrutniejszych króli. Rządził Jerozolimą, rządził na krótko przed jej upadkiem. Próbował różnych sposobów, aby ocalić Jerozolimę i nawet posunął się do tego, że swojego syna spalił w ogniu, żeby zyskać przychylność bogów. Ale to nic nie dało. Jego życie było puste, jego życie było beznadziejne i miał smutną twarz. I wtedy, kiedy przeżywał tę rozterkę, kiedy ten ból przeszywał jego duszę, na jego drodze stanął prorok Izajasz. Prorok Izajasz, który wychodzi do niego ze swoim malutkim synkiem na ręce. Ten prorok Izajasz widzi człowieka, który jest w egzystencjalnej klęsce, który nie wie, jak ma postąpić, który jest zagubiony i nie omija go, ale pod wpływem Ducha Świętego mówi do tego Achaza: proś dla siebie o znak od Pana. Proś. Przecież Pan jest wielki, Bóg jest tym, który zachowa twoje życie, jeśli będziesz prosił. Achaz jest dumny, jest pyszny i mówi: nie będę prosił, nie będę wystawiał Pana na próbę. Ale wtedy Izajasz mówi: Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna. I nazwie go imieniem Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. To jest ten piękny znak, że Bóg jest z nami. Izajasz z synkiem na ręku to jest symbol tej nowości życia, która się może pojawić w życiu każdego z nas. To jest ten prorok, który zwiastuje nowe życie. Może czasem po prostu mówisz, że moje życie jest już przegrane, że moje życie nie powiodło się. Właśnie są te rozczarowania. Może stajesz przed różnymi trudnymi życiowymi wyborami. Proś dla siebie o znak od Pana. Moi drodzy, jakże bardzo ważne jest to, aby być rzeczywiście otwartym na to pocieszenie ze strony Pana Boga. Bo jeżeli my tego pocieszenia nie doświadczymy, jeżeli my nie doświadczymy tej nowości życia, to nikomu nie przyniesiemy dobrego słowa. Poza tym ludzkim, może zwykłym słowem, nie podniesiemy człowieka na duchu, nie wlejemy mu nadziei do jego serca i życia.
Bo to słowo, jeżeli nie jest przez nas przeżyte, jeżeli to słowo nie dokona w nas poruszenia, wówczas jesteśmy tak samo poddani tej beznadziei i zwątpieniu. A ważne jest, żeby je przyjąć. Popatrzmy na świętą Elżbietę. Otrzymała od Pana Boga słowo, że pomimo tego, iż jest uznawana za niepłodną, będzie miała dziecko. I tak się dzieje. Po tych słowach Elżbieta zachodzi w ciążę, jest w stanie błogosławionym. Ale jej życie przepełnia niepewność, ponieważ co prawda widzi, że jej ciało się zmienia, ale nie czuje ruchów dziecka. Matki, które są w stanie błogosławionym, wiedzą, co to znaczy, jaka to jest niepewność, jaki to jest czasem ból, kiedy trzeba oddać ziemi to właśnie dziecko, które umarło w łonie. Nie wiemy tak dokładnie, ale wiemy to, że kiedy Maryja, która poszła z pośpiechem w góry, by nawiedzić swoją krewną Elżbietę, weszła do domu i pozdrowiła Elżbietę, tak mówi Pismo. A Elżbieta, kiedy usłyszała pozdrowienie, kiedy usłyszała ten głos Boga, Ducha Świętego ustami Maryi, jest powiedziane bardzo wyraźnie, poruszyło się z radości dzieciątko w jej łonie. Czy my widzimy, jak to słowo może dokonać w nas poruszenia? Jak to słowo może wprawić nas w ruch? Jak to słowo może nas podnieść do nowego życia? Słowo Boga. Bo może jest coś takiego, co w tobie umarło. Może umarła w tobie miłość do innych, bo się zawiodłeś. I mówisz, nie można liczyć na nikogo, tylko na siebie. To jest rozpacz, jeśli ktoś tak uważa. I przychodzi Bóg z tym pocieszeniem, by powiedzieć, ja mogę rozpalić twoje serce na nowo. Ja mogę sprawić, że ty będziesz żył inaczej. Ja przychodzę do ciebie, by wskazać drogę, jak pokonać te różne trudności, ale ważne jest, byś uwierzył. I to słowo dokona w tobie tego poruszenia. Jak to dzieciątko w łonie Elżbiety się poruszyło, tak może również drgnąć twoja dusza. I to jest piękny znak tego czasu, roku miłosierdzia, kiedy drgnie twoja dusza i klękniesz do kratek konfesjonału, nie czekając na to, aż będą rekolekcje czy inne okoliczności. Właśnie, to jest to pocieszenie.
Człowiek, który doświadczył tego na swoim życiu, już wie, że Bóg jest wierny, że Bóg nie opuszcza, że Bóg prowadzi, że Bóg chce się z nami właśnie łączyć, jednoczyć, że On chce nas poruszyć, aby było w nas pragnienie świętości. Jeśli masz to pragnienie, by być złączonym z Jezusem, wówczas stajesz się dla innych znakiem. Jest taka historia Miguela. Najpierw był człowiekiem bardzo bogatym, wpływowym i świetnie się bawił. I któregoś razu, gdy szedł na kolejne przyjęcie, zobaczył w bramie żebrzącą dziewczynkę. Smutną, biedną dziewczynkę. Do tej pory widział wielu ludzi żebrzących i biednych, ale to zmieniło jego życie. Źle się bawił na tym przyjęciu. Postanowił, że trzeba coś z tym zrobić. I dlatego zaangażował się w ruch polityczny. Zaczął głosić hasła wzywające do solidarności. Zaczął mocno angażować się w różne demonstracje. Był bardzo gorliwy w tym głoszeniu haseł. I jego życie w pewnym momencie znów się zmieniło, kiedy idąc na kolejne spotkanie, zobaczył w bramie znów tę dziewczynę, troszkę starszą, żebrzącą, bardzo źle ubraną i smutną. Bo stwierdził, i co z tego, że jestem tak zaangażowany politycznie, i co z tego, że głoszę tyle haseł, jak ja nie przychodzę z pomocą tej dziewczynce. Postanowił, że będzie lekarzem. Skończył szkołę pielęgniarską, kursy medyczne i wyjechał gdzieś głęboko na misję. Tam przyjmował chorych, leczył, budował szpitale. Naprawdę oddał całe swoje życie tak, jak potrafił, żeby tylko nieść ludziom pomoc. I znów jego życie się zmieniło, kiedy przechodził ulicą i zobaczył podobną dziewczynkę, która była w tym momencie ładnie ubrana, nie żebrząca, tylko była bardzo smutna. I go to zastanowiło, dlaczego to dziecko jest smutne. I znów zaczął myśleć o swoim życiu, bo jeszcze moje życie nie jest w pełni rozwinięte, nie jest w pełni dojrzałe. I miał swoich znajomych franciszkanów. Zaczął z nimi rozmawiać i wstąpił do zakonu. I swoje życie złączył z Jezusem Chrystusem, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. I stała się rzecz niezwykła. On, jako ten ubogi Zakonnik, kiedy przechodził przez ulicę, brał za rękę właśnie tych ludzi, którzy byli biedni, którzy byli smutni i ukazywał im Jezusa Chrystusa. Ukazywał im Jego dobroć, Jego miłość i na ustach tych ludzi, na twarzach pojawiał się uśmiech, pojawiała się radość. On zwyczajnie przywracał nadzieję. Będąc tym zjednoczonym z Bogiem, w zakonie, wykorzystywał to wszystko, co zdobył na tych wiecach politycznych, te zdolności, ten sposób przemawiania. Wykorzystywał całą wiedzę, którą posiadł na studiach medycznych, pielęgniarskich. Wszystko to zjednoczył z Jezusem Chrystusem i stał się narzędziem pocieszenia. Bracia i siostry, naprawdę jest ważne, żebyśmy również stawali się narzędziami w ręku Pana Boga, narzędziami pocieszenia. Ale nikomu nie przyniesiemy pocieszenia, tej radości, jeśli nie będziemy sami zjednoczeni z Jezusem Chrystusem, jeżeli nie będziemy mieli głębokiej relacji z Nim, jeżeli nie będziemy potrafili przychodzić do kogoś wcześniej sami będąc w relacji z Jezusem. To jest ważne, żeby tych właśnie strapionych, tych, którzy nie mają nadziei, przyprowadzać do Boga. I to też nie chodzi o to, żeby tym ludziom zmieniać życie. Wystarczy tylko powiedzieć: jest Bóg. On pomógł mi, kiedy byłem w rozterce. On pomoże również i tobie. Zaufaj Bogu. Wątpiącym dobrze radzić. Jest to uczynek miłosierdzia niesamowity, bo człowiek wątpiący to jest człowiek, który z kolei uważa, że jest tak słaby, jest takim nikim, że on już nikomu nie jest potrzebny. Czasami tak mamy. Ale czy w oczach Bożych naprawdę trzeba być aż tak kimś? Czy nie wystarczy być tym pokornym człowiekiem, który pełni wolę Boga jak Maryja? Czy nie wystarczy zanurzyć się w tym Bożym miłosierdziu? Kiedy myślimy o sobie w ten sposób, że jesteśmy słabi, że nie damy rady, że coś nam się nie udało, że ktoś nas obraził, to się wtedy wycofujemy. To jest działanie złego. I tutaj trzeba by powiedzieć takim ludziom, a może najpierw i tobie, i mnie, że Bóg chce z tobą rozmawiać, że Bóg chce być z tobą w jedności, właśnie z tym człowiekiem, który siebie uważa za zero, że Pan Bóg chce wejść w twoją konkretną historię. To jest niesamowite, jak Pan Bóg potrafi przemieniać ludzkie serce, żeby ono naprawdę biło dla Niego. Moi drodzy, Pozwólcie, że na zakończenie przytoczę wam historię, a w zasadzie słowo pewnej Chinki. Warto wiedzieć, że owa Chinka całe swoje życie przeżyła w wielkiej biedzie. Była odrzucana, także jej wiele dzieci zmarło tuż po urodzeniu. Miała dosyć przykrego męża, ale odkrywała obecność tego, który ją prowadził. I wiedziała, że w tym właśnie położeniu, w którym była, jest ktoś, kto nad nią nieustannie czuwa. To był Bóg, którego nie znała, który jej jeszcze nie był objawiony, ale serce czuło, że jest Bóg, który działa. I wiedziała, że z tym Bogiem, jeśli będzie zjednoczona, to całe jej życie, może po ludzku przegrane, będzie miało sens. I porównała to życie do rzeki. I powiedziała tak: nasza wioska jest biedna i smutna. Jej największym bogactwem jest rzeka. Ale jedynym powodem, dla którego rzeka płynie przez naszą wioskę, jest to, że zdąża do morza. Jedynym powodem, dla którego rzeka przemierza wszystkie ziemie, jest to, że chce złączyć się z morzem. Rzeka tylko tego chce. Tylko dlatego, że chce dotrzeć do morza, przemierza wszystkie ziemie i daje im życie. W swoim dążeniu do morza sprawia, że rosną rośliny, nawadnia ryżowiska, unosi ze sobą kłody, żyzny muł, napędza statki i łodzie, daje ochłodę pracującym. Ale rzeka nawet nie wie, że sprawia to wszystko, gdyż jest zajęta czymś innym. Rzeka nie buntuje się przeciwko ziemiom, przez które przepływa, nie przeszkadza jej, że jest wykorzystywana, nie obraża się, kiedy zmieniamy jej bieg, gdyż jej jedynym celem jest dotarcie do morza. Poświęca wszystko dla tego jedynego, najważniejszego celu. Wszystko jej jedno, czy płynie przez zielone łąki, czy przez mroczne doliny. Ryczy na stromych progach skalnych, zasypia na bagnistych równinach, ale jedyną rzeczą, jaka jest dla niej ważna, jest podążanie w najlepszy możliwy sposób w stronę morza. Rzeka pragnie tylko tego. Jedynym powodem, dla którego rzeka przepływa przez wszystkie ziemie, nie odmawiając siebie żadnej z nich, jest to, że chce dotrzeć do morza. Dlatego i tylko dlatego daje wszystkim życie. Prosta, uboga Chinka. To są doświadczenia ludzi, którzy przeżyli właśnie ten stan i chcą nam powiedzieć tę bardzo ważną rzecz, że jeżeli będziesz się jednoczył z Bogiem, jak ta rzeka, pragnął Boga, To będziesz robił wszystko, żeby z Nim być. I twoje życie jak ta woda będzie przepływać przez różne obszary. Przez obszary bogate i biedne, tak jak tam było powiedziane. Twoje życie może czasem będzie jak na tych wodospadach, burzliwe, a czasem będzie spokojne jak na tych bagienkach, ale najważniejsze jest, że to będzie ciągle w kierunku morza. Gdyby ta woda się zatrzymała, to nie dałaby nikomu życia. I tak samo właśnie wobec tych ludzi wątpiących możemy być jak owa woda, która płynie, która daje nadzieję, bo ktoś mógłby patrzeć na twoje życie i powiedzieć, dlaczego ty się dzisiaj modlisz? Czy ty jeszcze wierzysz w Boga? Ktoś mógłby patrzeć na twoje życie i pytać się, czy to naprawdę jest sens być razem w małżeństwie, tak jak wy, te 30, 50 lat, jak my nie potrafimy ze sobą nawet dzień spokojnie porozmawiać. Ktoś mógłby patrzeć i naprawdę nie wierzyć, że jest to możliwe. Ale jest to możliwe. Właśnie dlatego, że serce ludzkie przepełnia to pragnienie, by płynąć, by iść w stronę Boga, że On jest właśnie tym, który napełnia nasze życie w taki sposób, że już więcej nie pragniemy. Bracia i siostry, strapionych pocieszać, wątpiącym dobrze radzić. To jest naprawdę wielkie dzieło Ducha Świętego. To jest naprawdę wielkie otwarcie w naszym życiu, żeby żyć inaczej. To jest dotknięcie Boga. Zobaczmy, za chwilę będzie procesja. Jezus Chrystus przejdzie przez nasze życie. On będzie tym, który będzie patrzył na nas. Popatrz na Jezusa dziś, który przechodzi wobec ciebie w tym ciele i krwi. On ci daje Ducha Świętego, żebyś miał nadzieję, żebyś ożywiał innych nadzieją, żebyś także innym swoim życiem pokazywał, że jest cel, życie wieczne. I żeby każdy, kto będzie na ciebie patrzył, mógł uwierzyć, że naprawdę nadzieja jest wspólnotowa, że jest życie wieczne. Mógł uwierzyć także to, że warto jest podejmować ten trud, ten krzyż, nawet jeśli przyszło zwątpienie. Żebyśmy byli tymi narzędziami. Jezus nas do tego zaprasza. Właśnie dzisiaj, dając te uczynki miłosierdzia, żeby one pomagały innym, ale niesamowite, to przede wszystkim pomoże nam samym.